Cześć, witajcie w tym filmie, w dzisiejszym odcinku druga, druga część recenzji Mechu Ronina. Yy, no więc mam nadzieję, że Wam się spodoba i dobiliście w jeden... Słuchajcie, wczoraj było chyba osiemnaście subskrypcji i dzisiaj już mamy dwadzieścia. Bardzo Wam za to dziękuję. Yy, I słuchajcie, teraz będziemy już, jeśli już tak się dobrze nasz kanał rozwija, będą już miniaturki. No i jeśli, jeśli będzie, jeszcze będziecie dobijać jeszcze więcej subskrypcji, no to będę robił, może live będę robił, może będę grubsze rzeczy nagrywał, czyli na przykład jakieś duże, bardzo duże moce. Pokażę, będę Wam pokazywał jakieś, może będę Wam pokazywał moją kolekcję figurek, bo zauważyłem, że to się bardzo dobrze przyjmuje, bo chyba to lubicie. Jeśli, jeśli tak, to napiszcie to napiszcie w komentarzach. No więc mam nadzieję, że Wam się te zmiany spodobają. No jeszcze nie wiem, czy live na pewno, ale no jeszcze nie wiem, no ale może. No dobra, no to zrece- zrecenzujmy sobie ten piękny zestawik. Może zacznijmy od tej głównej konstrukcji w tym zestawie, czyli od samego mecha. Jak, jak widzicie, jest on dosyć spory, tu w porównaniu moja ręka. No dobra, to może zacznijmy od nóg. W study go niestety nie wczepimy. No szkoda. Ale ruchliwość jak, jak duży poziom. Tutaj stopy się też ruszają. Tutaj też, u, tutaj też. No i tu jeszcze się rusza, tak, u, tak o. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj jak widzicie mamy, co już mówiłem na pierwszej części recenzji, czyli mm, o tym takim a, znaczku I love Ninjago. Kojarzycie, prawda? Przybliżę Wam ten smaczek. O. No więc mówię, bardzo fajnie. Yy, a tutaj mamy yy, bardzo fajnie wykonane nóżki, jak widzicie. No i tu mamy nawet yy, taką deskę podpiętą. O. Tak, żeby sobie można jeździć. Oczywiście deska jeździ, Wam nawet pokażę. Jeździ, jeździ. Yy, no ma bardzo... To jest oczywiście naklejka. Fajny ogień, ogień, ogień. Nie wiem, czemu powiedziałem aż to tyle razy. Yy, trzeba, trzeba sobie ją tutaj w tym oto miejscu podpiąć. O, słuchajcie, tutaj. O, żeby nie odpadła. O, poczekajcie tutaj. No i jeszcze jakbyście widzicie, widzicie, przyjrzeli się. Mamy tutaj broń naszego Ronina.
Tutaj podczepiono, bardzo fajnie. Tak są wykonane tutaj pięty. Bardzo fajnie, to jest nawet jakiś, jakiś napęd. No dobra, a teraz przejdziemy się tu. No to jak gdyby tutaj dosyć, no temu, nazwijmy to brzuszek, dobra? Tutaj nie powiedziałem wam, że to jest piękny, naprawdę piękny nadruk. Tutaj mamy takie bardzo fajne naklejki. Jak widzicie, jest ich tutaj masa dokładnie. Tak to wygląda. No i słuchajcie, zacznijmy od takiej funkcji, bawi- funkcji bawialnej jak strzelanie. Bo w sumie dziwne są mechy bez strzelania. No i jak widzicie, można strzelać o tak naciskając. No to dosyć popularne. No dobra, zobaczymy. Strasznie fajnie śmiga. Więc jeśli ktoś się na przykład, jeśli, ym, jeśli ktoś sobie to chce kupić na przykład dla, dla fajnej, intensywnej zabawy, no to, no, to, no to na pewno mech, taki mech się sprawdzi. Ym, bo mi się bardzo podoba. Jak widzicie, czasami to może odpaść, jak tak przed chwilą zauważyliście, ale nie mam jakichś zastrzeżeń. Ym, mamy też taki drugi pocisk. O, ten tutaj. Więc fajnie jest to rozwiązane. To jest taka niby kusza. Bardzo fajnie to wygląda. No i mamy taką też wyrzutnię sieci. Mamy też te, można też takiego małego groszka wrzucić, ale jak ja to, słuchajcie, strzelę tym, to poleci tak strasznie daleko. No wiecie, o co mi chodzi, nie? No i to jeszcze można strzelić z sieci i złapać jakiegoś niemilca. Tak to jest fajnie skonstruowane. I dobrze, że, że w tym zestawie Lego mm, dało nam tą lepszą sieć niż tą okrągłą, bo ta okrągła to, to tak wiecie, jest taka gorsza niż te takie, mm, niż te takie sieci, yy, niż te sieci, te, niż, yy, niż te sieci kwadratowe jest oczywiście gorsza, więc, no więc no, fajnie, że tutaj dali nam taką sieć, a nie inną. Ym, ja wam jeszcze będę przy, przybliżę. No i tutaj, jak widzicie, mamy taką skrzynkę, którą jeśli, jeśli ją otworzymy, to widzimy złoto i kiełbaskę, więc jest jakiś prowiant. Tu mamy nawet takie elementy, które służą Lego za sztabki, tylko że w innym kolorze. No więc fajnie mech się, jak widzicie, prezentuje. No jest jeszcze można zrobić tak. O, można zrobić tak. O, i te czapeczki, na przykład ten element często odpada. Jak widzicie, to już chyba mi się nieraz zdarzyło na tym filmie.
Yy, można odpiąć ten element z kuszy. Tak. Wziąć z, z plecy, z pleców. Oj, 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 jak widzicie, jak się całkiem roz, czasami rozwala, jeśli go stabilnie nie położymy. Ja go poczekajcie, naprawię i już widzimy się za chwilę. Przepraszam Was najmocniej za to, co się przed chwilą stało, no ale no, trzeba dobrze układać tego mecha. No dobra, tak to wygląda, jeśli się złoży kuszę z tym tylnym elementem. No więc to jest takie jak gdyby mini statek, ale słuchajcie, no to jest dosyć fajne, no, ale szkoda, że to nie strzela, no bo to by było fajne, no mogli już chociaż jakieś to, no też to, to shooter już nam podłączyć, no nie? No ale nie wygląda to źle, jest napęd. Jest. No więc powiem wam, jakoś, jakoś ja się do tego nie przyczepiam. Pokażę wam jeszcze ten nadruk w dużym zbliżeniu. Bardzo fajnie to wygląda ten nadruczek. Tak to wygląda w zbliżeniu. Słuchajcie, już wam oddalę. Dobra. O, jest ok. No więc trzeba teraz odczepmy tą kuszę. Można się... O, pokażę wam. Można jeszcze tą... Można ten statek jeszcze tak zaparkować. No i można na przykład zrobić królicze. Królicze uszy. Bo czemu nie? Lego ograniczone jest tylko wyobraźnia, no nie? Ym. No więc wyjmijmy już to. Ten element od kuszy. No jak widzicie, trochę sporo z tym zabawy. Yy, trzeba tam wkładać, nie wkładać. Chcę wam to pokazać, jak się to wkłada. Tą kuszę. O, tak łatwo. Trzeba te palce tam zacisnąć. Kciuka. No a jeśli, jak to wygląda od tyłu bez tego, tego takiego małego jeździdełka, no to tak, no nic specjalnego. Takie. Takie tajle w, w żółtym i czarnym kolorze. No i trzeba też sobie wpiąć. Tak musi tam, o, dojechać. No więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o mecha, bo już wszystko wam pokazałem. Więc może teraz przejdźmy do tego mniejszego mecha, który chyba mechem raczej nie jest. No już tego nazwijmy. Jeśli chodzi o mecha, małego mecha szkieletów, no to nie mamy tu nic specjalnego. No ale fajnie, że no, mogę już sobie chyba go odpuścić, ale wiecie co? Mi się on podoba. Do, no bo jeśli chcecie zrobić sobie taką armię takich szkieletów, no to fajnie sobie by fajnie sobie byłoby zrobić ym, taką tutaj, o, taką, taką armię na przykład takich, takich malutkich mechów. Więc moim zdaniem bardzo fajnie, że go tutaj dodali. Cofam to, co powiedziałem.
Mm. No, jeśli chodzi o nóżki, no to troszeczkę mi przeszkadzają te study, ale jest, nie jest źle. Oczywiście nóżki jak najbardziej chodzą w tą i z powrotem. O, można nawet zrobić tak. O, można sobie zrobić szpagat, nasz, nasz mech. Ym, taki mini mech. Ym, a, ale mi się bardzo on podoba. To jakieś chyba żebra. Nie wiem. Yy, mamy też takie dwa ostrza, bardzo fajne. No tak srebro, no tak można tak powiedzieć. No niestety to są study. To jest trochę dziwne, no ale cóż. Mam taką fajną naklejkę. No i tu można sobie wyjąć naszego niemilca, szkieleta. O. Tak to wygląda. No więc bardzo fajnie. Mm, że mam, że mam, że ten mech jest dosyć ruchliwy. Przepraszam, że tak nie pokazuję wszystkiego. No dobra. O, więc można to sobie założyć. Jak widzicie, trzeba go tam docisnąć. O, widzicie? No. Trzeba sobie go docisnąć. No i można te, te okulary założyć, ale to przekonać się później. No więc tak to wygląda. No i jeszcze przypomniałem sobie, że nie pokazałem Wam wnętrza tego oto mecha. O, można sobie Ronina wyjąć. No, nic specjalnego. O, trzeba go tak włożyć. Mhm. No więc y, tak wygląda wnętrze tego mecha. Dobra. Przejdźmy już do minifigury. Jeśli chodzi o minifigurki w tym zestawie, to mamy tak. Nie. Ym, ym, omówmy ją najpierw sobie. Ym, to jest dosyć, no nie wiem czy klasyczna, no, no, no taka fajna dosyć, nie? Ja nie mam jeszcze jej ta, w takim stroju. Ym, tutaj jak widzicie ma Spinjitzu, chyba to jest smok, ale nie wiecie co, nie wiem. Jeszcze nie oglądałem tego odcinka w tym serialu. Znaczy, jeszcze nie oglądałem tego sezonu. Jak widzicie, no, mam takie sprzączki tutaj jakieś. O, tutaj dokładnie. Mamy fajnie. Dobrze, że nie postąpili nam nadruku na nóżkach, bo z tego się bardzo cieszę. O. No i też z tyłu no, nie, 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 nie widać troszeczkę tego, tego nadruczku. No ale nie bardzo fajna, włoski takie jeszcze krótkie, jeszcze nie to jest takim ko niby kokiem. No i mamy takie dwie złote katany, które możemy sobie podczepić tutaj z tyłu. Bardzo fajna, bardzo fajna opcja. Więc y, się cieszę, że mam, że posiadam tą figurkę. Jeśli chodzi o kolejną figurkę, to Ronin.
Ym, bardzo, bardzo fajne odblaski, które jak widzicie się trochę świecą. Mm, to widać teraz właśnie. Nie wiem, czy to dobrze na kamerze widać, no ale chyba mm, możli-, możliwe, że nie tak dobrze, no ale nic nie poradzę. Mm, mamy taką pomarańczową z jednej strony rączkę, z drugiej nie. Aż widzicie, aż nam katana wypadła. Ym, no i bardzo fajna ta figurka, rude włosy, jak Ron. Ym, no i mam taką maskę. Katany dwie czarne. Już mu tam położyłam, żeby w mechu nie wadziły. No a z tyłu też nie widać tego na, na druku. No ale pod włoskami mamy taką niespodziankę, no bo mamy o, tak, taką to, taką jak gdyby taki pasek, który przytrzymuje to takie dziwne oko. Jeszcze nie mówiłem, nie oglądałem tego serialu, więc, znaczy tego sezonu, więc nie wiem, do czego to służy. Jeśli wy wiecie, to napiszcie w komentarzach. No więc figurka bardzo fajna, a jeśli chodzi o linię wcześniejszą, no to ona nie miała ani trochę mm, alternatywnej wyrazu, alternatywnego wyrazu twarzy. Jeśli chodzi o, kole-, o tych niemilców, no to mamy dwa szkielety. No więc one mają dosyć trudny, trudnych, trudne nazwy, więc nie potrafię ich wymówić. No a jeśli chodzi o tego pierwszego, który jest tutaj tym mini mechu, no to, yy, no to jest całkiem porządny nadruk. I ten, ten, ten torsik, jeśli to tak możemy nazwać, to już występował w gazetkach, ale te nóżki z bucikami, tak to nazwijmy, są całkiem fajne, rączki też. No zawsze fajnie chwytne, no ale cóż, Lego już powinno takie zrobić. Nie, wiecie co, na razie tak mi odpowiada. No i bardzo fajny taki kolczasty naramiennik. Nie taki klasyczny, tylko fajny. No i mamy taką, taką czapkę pilota w czarnym odcieniu i szarymi tymi jak gdyby okularami. Można oczywiście założyć, śmiesznie to wygląda, chyba tak lepiej wygląda, nie? No i ten szkielet nie posiada żadnej broni, no ale ma fajny nadruk na twarzy. Bardzo fajny. Już zbliżyłem wam to na maksa. Dobra. No jeśli chodzi o chyba najlepszą figurkę w tym zestawie, to jest chyba Krazi, Krazi, Krazej? Nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach, jeszcze nie oglądałem tego sezonu. Torsik ten sam co u poprzedniego szkieleta, nóżki te same co u poprzedniego szkieleta, rączki tak samo. No ale broń już inna. To jest chyba taka specjalna, jakaś duchowa broń. No i to jest z takim kryształkiem, tutaj, tutaj takie dwie siekiery, bardzo fajnie.
No i zobaczcie na tą twarz. Słuchajcie. Czy ona nie wydaje wam się straszna? Bo mi troszeczkę tak. Nie no, nie boję się oczywiście, ale no, wiecie. To tu mam taką czapeczkę Harley Quinn. Bardzo, fa- bardzo fajny odlew tej czapki. Bardzo lubię ten, no, tego typu element. I to jest mój pierwszy w mojej kolekcji. Czarno-biały. Znaczy, przepraszam, czarno-czerwony. No i mam też bia- te białe elementy. Yy, bardzo, faj- bardzo fajny szkielet. Super. No i to były też te szkielety. O. Słuchajcie, nie wiem, czy je widać dokładnie. Muszę trochę oddalić kamerkę. O. To było na tyle, jeśli chodzi o figurki. Oj, przepraszam. I pokażę wam coś jeszcze. Tak, to wam chciałem pokazać mini armię ym, szkieletów. Ym, no jak widzicie, przywódcą jest ten, no nie umiem wypowiedzieć jego nazwę. Nazwę. No i tutaj jak widzicie Kruncha i Nakal są za nim. To jest jego sobie, no, <laughs> prawa i lewa ręka tego, którego imienia nie, nie umiem wymówić. No mamy takich dwóch podrzędnych wojowników, no i mamy tego mini mecha. Fajnie to wygląda. No to jest taki mały bonusik, że wam to pokazuję. Znaczy, no dobra, nie naz- chyba tego nie można nazwać bonusikiem, chociaż kto wie, napiszcie w komentarzach. No i jakbyś, jak, mm, ciężko czasami ustawić te szkielety, bo jak wiecie, jak wiecie, mogą się trochę jak gdyby, no, no ciężko je ustawić. No i słuchajcie, czy chcecie obejrzeć moją kolekcję figurek z Ninjago? Jeśli tak, to piszcie o tym w komentarzach. No i czy jakbyś, czy mm, powiedzcie, co chcecie widzieć na moim kanale, jak gdyby, jakie, jakie wprowadzenia i, co, i, co, i tak dalej. Yy, no więc yy, tak to wygląda. No jeśli na przykład, jeśli odsuniemy te szkielety, no to jak widzicie, ten mech samuraj, którego recenzowałem niedawno, może całkiem fajnie walczyć z tym mniejszym mechem. Tak, pium, pium, cia, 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 cia. No dobra, już dosyć tego wygłupię. Wyku... Mm. Tej, tej zabawy na kanale. Chociaż wiecie, kanał musi być też rozrywkowy. No dobra. Więc ym, to by było chyba na tyle z tej recenzji. Jeśli się podobało, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. Dobra, pokażę Wam jeszcze ym, Ronina, który już z Wami się żegna. Wpadajcie na kanał Miklo dwanaście. No i wpadajcie też na kanał Ewy Klocki. Bardzo fajny, bardzo fajny kanał. Już raz, raz z tym, raz z Ewą nagrałem jeden filmik.
Kojarzycie asystentkę z, z recenzji z z Lego Friends? Tak, to była ona. No dobra, no więc Ronin mówi wam papa i ja wam też. Trzymajcie się, cześć!